Cześć! Dzisiaj chciałam się skupić na tematyce kont oszczędnościowych i kont inwestycyjnych. Otóż dlaczego warto je mieć i właśnie jak one są przydatne i dlaczego nieraz już uratowały mi skórę. Otóż większość z nas ma właśnie dwa konta. Najczęściej jest to konto właśnie to takie zwykłe, podstawowe, na które wpływają Wasze wypłaty, z którego płacicie rachunki, czy na przykład robicie jakiekolwiek opłaty w sklepach, czy online. Drugie konto to jest to konto oszczędnościowe, gdzie po prostu przeznaczacie wszystkie pieniądze, które chcecie mieć jako zaskórniaki, czy na jakiś konkretny cel, typu tam dom czy samochód. I ja, przynajmniej ja tak robiłam właśnie do tej pory, do mniej więcej zeszłego roku, 2020, kiedy jakby oczy mi otworzyła właśnie pandemia i to, że warto być zabezpieczoną na kilku frontach. Nie tylko właśnie mieć oszczędności jakby z przeznaczeniem na coś, bo takie właśnie było moje konto oszczędnościowe. Oszczędzałam po to, żeby móc te pieniądze później zainwestować w posiadłość na wynajem, pod wynajem. Przepraszam, mam trochę trudności z językiem polskim, bo długo tu już siedzę i czasami mi się mieszają zwroty, więc przepraszam za to. I właśnie chciałam zainwestować po prostu w domek, bo okazało się, że mój biznes idzie gorzej i zrobiłam o tym osobny filmik, to Wam podlinkuję też pod spodem. I okazało się, że po prostu no, jakby nie potrzebowałam sięgać po oszczędności, ale chciałam mieć taką możliwość, bo mówię, zarabiałam bardzo mało, biznes przynosił bardzo mało pieniędzy. Udało mi się na szczęście innymi sposobami zarobić troszkę, żeby pokryć moją część wydatków, ale tak, ale nie czułam się tak bezpiecznie psychicznie, ponieważ miałam to konto jedno oszczędnościowe, gdzie właśnie była ta cała moja kasa przeznaczona na zakup domu i oczywiście gdyby trzeba było, to bym ją ruszyła, wiadomo, mus to mus, ale czułam się z tym źle, nie chciałabym jej po prostu ruszać. Na szczęście nie musiałam, ale ten dyskomfort psychiczny spowodował, że nie chciałabym się znaleźć ponownie w takiej sytuacji. I dlatego wtedy wzięłam się za tworzenie nowych kont i summa summarum skończyłam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, <laughs> dziewięć, 10 kont mam w sumie.
Zarówno oszczędnościowych, jak i inwestycyjnych. I teraz tak, one są oczywiście wszystkie podzielone na różne subkonta, które mają właśnie służyć konkretnym celom. I jak ja to sobie podzieliłam? A więc tak, pierwsze konta oszczędnościowe, to pierwsze z nich to jest konto na Work Emergency, bo to był taki mój największy strach, że właśnie, żeby móc pokryć wszystkie swoje wydatki w okresie, kiedy dzieje się źle. I takie konto uważam, jest bardzo potrzebne każdemu, bo wiadomo, jak to jest w życiu, nic nie jest na stałe. I założyłam je sobie i w tym momencie założyłam je sobie jakieś chyba 9 czy 10 miesięcy temu. W tym momencie mam na nim 3000 funtów odłożone. I to jest dla mnie taka bezpieczna kwota. Ja się przy niej czuję właśnie dobrze. Jest to, co jakby mogłoby to pokryć moje podstawowe, najbardziej podstawowe rachunki bez żadnych frykasów przez okres 4-5 miesięcy. Kiedy na przykład by się coś działo nie tak znowu w moim biznesie, czy byłyby jakieś trudności finansowe, to mam ten backup, mam właśnie to zabezpieczenie w postaci tej kasy, która jest tylko i wyłącznie właśnie na takie potrzeby, więc nie szkoda mi jej brać, bo ja wiem, że ona tam jest właśnie po to, to nie jest kasa z przeznaczeniem na coś innego, ja muszę jakby ukraść i potem się męczyć z oddawaniem, tylko po prostu tutaj dzieje się źle, biorę. Nie myślę o tym. Jakby nie ma tutaj problemu, po to to jest i po to z tego korzystam i bez mrugnięcia okiem po prostu. To jest kasa przeznaczona na ten cel i na ten cel tylko i wyłącznie. I ona tam jest i ona daje mi naprawdę duże poczucie bezpieczeństwa. Idealnie chciałabym, żeby to było 5000 funtów. Z taką kwotą będę się czuła naprawdę dobrze i bez problemu, jeśli oczywiście wszystko będzie dalej dobrze szło, to bez problemu powinnam ją odłożyć w przeciągu następnych tam powiedzmy kilku miesięcy, a na pewno do końca tego roku 2021. Kolejny, drugi fundusz to jest House Emergency, czyli właśnie domowe zabezpieczenie takie finansowe i jest ono równie ważne dla mnie jak fundusz właśnie ten pracowniczy, finansowy, ponieważ w domu wiadomo zawsze jest coś, coś się zepsuje, coś jakieś, nie wiem, pójdzie nie tak, to czy to właśnie tak jak u nas się stało, że poszła pralka, pewnego dnia po prostu zaczęła się woda wylewać i trzeba było kupić nową pralkę tego samego dnia. Mamy małego dzidziusia, więc musimy mieć pralkę działającą.
I co? No i nic, poszukałam na Argosie, okej, jest pralka fajna, w miarę dostępnej cenie, jakoś tam, nie wiem, 250-300 funtów. Nawet nie pamiętam tej ceny, bo po prostu co zrobiłam, sięgnęłam do mojego funduszu właśnie domowego i stamtąd wzięłam te pieniądze, bo miałam wtedy chyba 1000 funtów, bo to jest właśnie ta kwota, którą staram się utrzymać. 1000 funtów to jest mój taki właśnie taki dobry, dobry poziom tego zabezpieczenia domowego. I wzięłam tą kasę i o tak, w ogóle nawet o tym nie myślałam, po to to jest. Pralka była już następnego dnia u nas, prawda? Kupiłam też sobie właśnie tą next day delivery, przesyłkę z następnego dnia zapłaciłam. Bez problemu. Tak samo mieliśmy ochotę na nową lodówkę właśnie przed przyjściem dzidziusia, ponieważ chcieliśmy, żeby pokarmy w niej przechowywane, czy myśleliśmy, kiedy na przykład miałabym przechowywać tam moje mleko, żeby to wszystko było, prawda, jak najlepiej chłodzone. I tak samo, żeśmy starą lodówkę po prostu wystawili za darmo na marketplace, ktoś ją wziął w ciągu dnia czy dwóch, a nową lodówkę kupiliśmy za te fundusze właśnie z konta no, domowego, nie jest oszczędnościowe, nie, no, ale konto domowe, podcelowe, o. I właśnie i różnego rodzaju takie małe, małe naprawy, czy jakieś właśnie, nie wiem, nagłe potrzeby właśnie nam z tego nie musimy pokrywać z naszych wypłat codziennych, tylko po prostu mamy tą kasę na tym, a następnie oddajemy ją sobie, wpłacam chyba 50 funtów miesięcznie na chwilę obecną na to konto. Mój partner też tam coś tam od siebie dodaje, no i po prostu powoli, powoli, jak weźmiemy jakąś kwotę, to powoli nam potem dobija z powrotem do tego tysiaka. Następne konta, właśnie te docelowe, to jest konto samochodowe, to jest akurat konto mojego partnera. On u siebie odkłada na to konto i ono pokrywa wszystkie właśnie jakieś naprawy związane z autem, a jeśli nie ma takowych, on sobie dalej odkłada na to tam powiedzmy 100, 200 funtów miesięcznie i kiedy jest pora płacenia ubezpieczenia rocznego, to on po prostu pokrywa całe roczne ubezpieczenie właśnie pieniędzmi z tego konta. I jest to naprawdę również bardzo dobre, bo auta wiadomo też często się dosyć psują i te sumy nie są małe, to są jakieś od 100 do 200-300 funtów zazwyczaj na naprawę czegokolwiek, więc też jest ono dosyć istotne i kiedy nie chce się właśnie płacić z tych właśnie regularnych przychodzących pieniędzy, tylko chce się właśnie to jakby mieć zabezpieczenie i nie myśleć o tym, nie stresować się, że czy nam potem starczy na to, czy na tamto z wypłaty, tylko właśnie po prostu bierzesz z konta i koniec tematu. Kolejne konto to jest nadpłaty kredytu na dom, czyli nadpłaty hipoteki. Staram się tam przelewać również taką sporą część mojej wypłaty, ponieważ uważam, że nadpłaty no te za dom jednak są naprawdę takie owocne, ponieważ później dzięki temu płacisz mniejsze odsetki, czyli nadpłacisz sobie powiedzmy tam około, nie wiem, 3, 5, 10 tysięcy i później masz naprawdę zwracać się to w odsetkach, czyli opłacasz bardziej swój dom niż bank. I w tym roku na przykład my mamy taki deal z naszym bankiem, u którego właśnie mamy hipotekę, że możemy płacić raz w roku, robić taką nadpłatę. No i w tym roku, znaczy w zeszłym już, w 2020 nadpłaciłam 3800 chyba 20 funtów dzięki właśnie zbieraniu na to konto. No i fajnie, bo to zawsze będzie parę funtów mniej w odsetkach, czemu nie? Kolejne konto to konto na mojego synka. Tam właśnie wpłacałam jakieś takie dosyć małe kwoty, no bo wiadomo, że rzeczy typu jakieś pieluchy, czy ciuszki, czy cokolwiek, prawda, kocyki, nie, i takie tam, no to kupujemy po prostu normalnie z naszej wypłaty, ale na przykład trzymałam to po to, żeby kiedy będą jakieś większe wydatki, na przykład na łóżeczko, czy nie wiem, czy trzeba będzie kupić nowe siedzonko do auta, no nie wiem, co tam dzieci potrzebują, taka nie jestem obeznana w tych tematach, ale na pewno czasami są większe wydatki, no to właśnie chciałam mieć na to osobne konto. Ale tam nie mam dużo, ponieważ okazało się, że dziadki były na tyle hojne, że przy narodzinach właśnie naszego synka dostał on od nich taką ładną kwotę pieniężną i właśnie z tej kwoty na razie kupiliśmy mu łóżeczko za 100 funtów i pewnie jakieś inne większe, jeśli będą potrzebne jakieś większego rodzaju rzeczy dla niego, no to też stamtąd weźmiemy. Więc na razie to konto jakby zostawiłam, na nim jest tylko 166 funtów, no bo mówię, nie wpłacam, bo ma w gotówce od dziadków osobne konto, <laughs> z którego korzysta. Kolejne konto to jest moje własne, takie po prostu widzimisię, nazywa się Fun Account, czyli konto na zabawy i na przyjemności. I jest to konto, na które wpływa kasa ze sprzedaży moich na moim eBayu hobbystycznym, gdzie sprzedaję moje ciuchy, czy na przykład buty, torebki i innego rodzaju rzeczy, których już nie używam. Pozbywam się tam po prostu starego śmiecia i z tego zawsze mi spływa tutaj jakieś 2 funty, tu 3, tu 5, tu 10. I w tym momencie mam chyba 360 funtów na nim. I jest to właśnie forsa na moje jakieś przyjemności, czyli na przykład jakaś, jak następnym razem jak będę w Polsce, to będę chciała sobie pójść do kosmetyczki, czy pójść sobie zrobić brwi, czy w ogóle jakieś zabiegi pielęgnacyjne, prawda, żeby trochę ulepszyć facjatę, to sobie zafunduję z tego, więc jest to konto na takie moje właśnie próżności kobiece. Bardzo przyjemne i fajnie je mieć, jest to moje <laughs> ulubione konto. <laughs> Wiadomo. Kolejne konto, które dopiero założyłam, ponieważ była taka potrzeba, to jest konto na moje koty. Wcześniej go nie było, aż do momentu, kiedy jeden z kotów stwierdził, że nie sika i że mu się zatkało i było to takie behawioralne związane z pojawieniem się dziecka. I po prostu go zatkało i trzeba było zastosować dosyć radykalne leczenie. Na szczęście nic poważnego, kot jest teraz cały i zdrowy, ale kosztowało nas to 860 funtów. Jak to mówię, to mnie tak <laughs> ściska w żołądku. No, więc to jest taka kwota, że no właśnie, spora. To są takie kurde wakacje, taki dwutygodniowy all inclusive gdzieś, prawda, na jakichś fajnych Ibizach, czy Maltach, czy innego. Nieważne, już to przebolałam, powiedzmy. I tak, no i kot pokazał, że warto mieć też kocie konto oszczędnościowe, ponieważ nie mieliśmy takowego i trzeba było pożyczać z innych kont. Żeśmy się zapożyczyli, zapłaciliśmy to w dwóch ratach, trochę z wypłaty, trochę z innych kont, gdzie już tam pooddawaliśmy sobie i no i tak to jest. No i w tym momencie koty mają swoje własne konto, gdzie mają 77 funtów. Wiem, to jest nic w porównaniu do tych 860, ale nie sądzimy, że to ta choroba powróci, ponieważ no, tak nam było obiecane przez weterynarza, więc, ale już w razie czego jakby cokolwiek się działo podobnego, mamy na to osobne konto, jesteśmy przygotowani. No więc tak, więc tyle o tych kontach oszczędnościowych, docelowych. Natomiast mam jeszcze konta inwestycyjne. To pierwsze, o którym mówiłam, to jest właśnie konto na zakup domu pod wynajem i tam odkładam takie właśnie dosyć spore kwoty. Jest to moje najważniejsze takie konto, najbardziej ambitne, bo chciałabym kupić dom pod wynajem już w lecie tego roku, czyli gdzieś w przeciągu następnych 6 miesięcy. I tam właśnie odkładam dosyć spore kwoty. Drugie konta inwestycyjne to mam osobne konto, gdzie mam, to są konta właśnie typowe, o Boże, masło maślane. Ja odkładam sobie na konto LISA, które jest kontem takim emerytalnym i tam są właśnie, inwestujesz w akcje i obligacje, ale nie ty, tylko przez jakąś tam organizację właśnie, która ma to konto. Boże, źle mówię, ale wiecie, o co chodzi. No jest apka i oni zarządzają twoimi pieniędzmi i ty po prostu na to wpłacasz regularnie jakieś tam kwoty i wyciągasz później, inwestujesz w te akcje i obligacje i to jest takie długoterminowa inwestycja, gdzie po powiedzmy 20 czy 30 latach możesz wyciągnąć kilkanaście albo nawet kilkadziesiąt tysięcy funtów. I pierwsze to jest LISA, to jest konto emerytalne właśnie, gdzie ja wpłacam część, a chyba 20% albo 25%, przepraszam, nie pamiętam, dostajesz tego, co wpłacisz, to rząd również wpłaca na twoje konto. No i dodatkowo to rośnie dzięki temu właśnie, że inwestujesz właśnie w ten stock market. Kolejne konto również na tej samej apce, którą tutaj właśnie na dole Wam wypiszę. To jest ISA Stock and Shares i to jest osobne, inne konto. LISA to konto emerytalne, to możesz dopiero zamknąć w wieku 60 lat, a to drugie konto możesz zamknąć kiedy chcesz, no ale idea jest taka, żeby trzymać je jak najdłużej i żeby zaowocowało to jak najlepiej, jak największymi zyskami. I kolejna apka, na którą wpłacałam sobie takie grosze tu i tam, to jest Trading 212 i tam inwestowałam już sama. Po prostu bawiłam się właśnie w takie inwestycje. Kupiłam sobie jakieś tam udziały w różnych firmach, w oleju i właśnie w jakichś tam finansowych, tam wiem, że w kilku bankach i w czymś tam jeszcze, a to jest bardziej takie dla zabawy, dla mojego własnego jakby testowania tego rynku i bawienia się w to wszystko i tam chyba mam wpłacone 220 funtów, które mi sobie właśnie teraz rosną. Zaczęłam inwestować, kiedy właśnie była ta jakby największy spadek na rynku w czasach COVID-a i wszystko stało bardzo tanio. Pokupywałam sobie tam właśnie różnego rodzaju akcje i obligacje za grosze i właśnie teraz one sobie tam rosną, chyba, mam nadzieję. Jak ostatnio sprawdzałam, to rosły, nie wiem jak jest teraz, ale <laughs> liczę, że te 220 funtów mi przyniesie 10 albo 20 razy tyle, albo 100 razy tyle w przyszłości, zobaczymy. No i to właśnie było na tyle. Mam nadzieję, że wyjaśniłam Wam, dlaczego warto mieć te dodatkowe konta, zwłaszcza na przykładzie mojego kota, <laughs> który nas załatwił i nauczył, że jednak 9 kont to nie jest wystarczająco, potrzebne jest 10. I właśnie jak one pomagają. I oczywiście nie mówię, że każdy powinien mieć akurat tego typu konta docelowe co ja, ale pomyślcie, co w waszym życiu właśnie jest jakby takim wyzwaniem finansowym, gdzie ta kasa wam ucieka, gdzie warto się zabezpieczyć właśnie, bo co roku na przykład znajdujecie się w sytuacji, o cholera, znowu wydałam tyle i tyle na to i na to, prawda? I często u innych ludzi, jak czytam lub oglądam filmiki na YouTube, to są to sytuacje związane ze świętami Bożego Narodzenia czy z urodzinami dzieci, no i tego typu właśnie takie imprezowe. I oni na to odkładają na przykład właśnie pieniądze i potem naprawdę mają taką ulgę, kiedy przychodzi do wydawania kasy na prezenty urodzinowe, organizowania imprez, czy na właśnie kupowanie dekoracji świątecznych, czy prezentów pod choinkę. Więc pomyślcie, co w waszym życiu jest takiego właśnie ciężkiego finansowo i postarajcie się odkładać nawet małe sumy pieniężne, naprawdę. Ja na przykład na to moje fan account, to moje konto właśnie gdzie daję nam przyjemności własne kasę ze sprzedaży moich prywatnych eBayowych. No to tam dosłownie czasami mam kilka tygodni, że nic nie wpada. Czasami wpadnie 3 funty, czasami 5, czasami wpada 15, 20, bo sprzedam 3-4 rzeczy jednego dnia i jest fajnie, ale właśnie jakoś w ogóle na nie nie zwracałam uwagi, aż pewnego dnia tak spojrzałam i mówię, o Jezu, już tutaj mam powiedzmy 250 funtów, potem o matko, już mam 320. I wiesz, naprawdę tak rośnie ta kasa, pomimo tego, że tego się tak jakby nie widzi i nie czuje. No i w pewnym momencie no, mam 360 funtów, czyli mam jakieś 1700 zł na Polskę, żeby sobie zaszaleć i sobie tak trochę dogodzić sobie samej, prawda? Więc właśnie mówię, no jest to wszystko naprawdę Jakby jest istotne te odkładanie, nawet jeśli byłoby to dla Was jakieś 5 funtów miesięcznie, nawet zaczynając od takich małych kwot. Zobaczycie, później to zacznie wzrastać, bo jakby ten nawyk się wyrobi, spodoba Wam się to, że ta kasa wzrasta i będziecie sami chcieli troszkę więcej dokładać i jakby mniej wydawać w innych dziedzinach życia, a więcej odkładać na te swoje konta. Jest to bardzo takie przyjemne i satysfakcjonujące, kiedy się widzi, jak one rosną. Więc to nie jest naprawdę ciężkie, tylko wystarczy właśnie wejść w ten nowy nawyk i zacząć, prawda? Po prostu zacząć robić to. Także no, życzę Wam wszystkiego najlepszego, żeby Wam się udało właśnie zorganizować swoje finanse, tak aby było Wam łatwiej w życiu i widzimy się następnym razem przy następnym filmiku. Buziaki, do zobaczenia!